cała ta konstrukcja jest oparta właśnie na tym, że nas stać, że jest takie pojęcie, które nawet dzisiaj usłyszałem od posła Moskala, mianowicie takie pojęcie, którym on się posługuje, mianowicie patriotyzm gospodarczy. Wszędzie mamy patriotyzm, tak? To znaczy narracja pisowska jest narracją, która nie buduje CPK, ponieważ tu wiesz, tu ja z kolei ci powiem jakąś dykteryjkę, ponieważ ja miałem sposobność, nie wiem czy przyjemność, ale sposobność bywania czy rozmowy z ludźmi, którzy właśnie z no, elity, powiedziałbym, pisowskiej albo związanej z PiS-em. I mieliśmy dyskusję akurat w okolicy utraty władzy przez PiS, czyli tak gdzieś w styczniu chyba, w styczniu 2024 roku, kiedy rozmawialiśmy właśnie o CPK-u. I między innymi z panem Naimskim, z panem Zybertowiczem i tak dalej, i tak dalej. I ja wtedy zadałem im pytanie, bo tam byli również specjaliści związani z lotnictwem polskim, w sensie komunikacji oczywiście, z PPL-u, z lotu i tak dalej, i tak dalej. I ja wtedy powiedziałem, no i oni wtedy mówili o zasadności budowy CPK-u w kategoriach biznesowych. Bardzo ciekawie, o przepustowości, o tym na przykład, że lotnisko w Helsinkach przepuszcza dwa razy więcej bodajże, nie wiem, teraz zmyślam, ale w każdym razie bardzo dużo pasażerów w stosunku do liczebności populacji Finlandii. Dużo więcej albo porównywalne, tak jakby cała Finlandia jeździła, latała z Helsinek. Ponieważ kilka takich lotnisk w Europie ma taką funkcję. No i to są argumenty, które warto dyskutować. Warto dyskutować i cargo, i ilość slotów, które w Europie są, znaczy których można powiedzieć nie ma w Europie i które są potrzebne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I cargo, które przylatuje rzeczywiście do Niemiec i rzeczywiście Niemcy, bo to są zawsze półprawdy, rzeczywiście Niemcy więcej z tego mają niż Polacy, ponieważ to cargo jest rozładowywane w na lotniskach niemieckich, dopiero przyjeżdża do Polski. I to są argumenty racjonalne. To jest bardzo dla mnie teraz, Zbyszek, istotne. To są elementy biznesowe, racjonalne, ekonomiczne, które wymagają pewnych szacunków, wymagają pewnej wiedzy, wymagają pewnej orientacji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, racjonalności. Natomiast ja powiedziałem, to dlaczego wyście przez kilka lat przedstawiali CPK jako inwestycję, która ma uniezależnić nas od Niemiec, która ma pokazać, że jesteśmy Wielką Polską i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli inaczej mówiąc, CPK nie było projektem biznesowym przede wszystkim. CPK w narracji pisowskiej było przede wszystkim odrzucaniem tych Niemców, w szczególności, no bo ten Berlin tutaj, chociaż nie jest wielkim wcale hubem, to funkcjonował, szczególnie, że z Platformy, jak pamiętasz, były te takie teksty też kretyńskie, że to jest, po co mamy to budować, skoro możemy pojechać do Berlina. Tak? Więc to obrazuje, Zbyszek, że my, znaczy nie my, tylko PiS przedstawia cały ten jakiekolwiek inwestycje jako inwestycje patriotyczne, jako inwestycje budujące Wielką Polskę, jako inwestycje, które są na miarę Wielkiej Polski, na które, jeszcze raz powtarzam, nas stać. Ja to podkreślam, nas stać. My już jesteśmy bogaci i nas stać. I my teraz pokażemy tym wszystkim, nie musimy jeździć na szparagi do Niemiec. To są wszystko te emocje, właśnie nie racjonalność, nie argumenty ekonomiczne, tylko emocjonalne, na których Prawo i Sprawiedliwość jedzie. I w związku z powyższym wszystkie, i teraz druga strona, dlaczego druga strona? Dlatego, że teraz jeżeli na to nałożymy próbę przedstawienia kolejnych inwestycji pisowskich jako przedsięwzięcia po prostu biznesowe, jakoś ekonomicznie, przepraszam, jakoś ekonomicznie uzasadnione mniej lub bardziej, to zawsze ten poziom emocji spada, zaczynamy dyskutować, jak zaczynamy dyskutować, a w szczególności mówić, że dobra, niech będzie, ale niech będzie trochę inaczej, trochę może bardziej w sposób ograniczony, czy cokolwiek innego, to wtedy to natychmiast jest przedstawiane jako działanie, no właśnie Na korzyść Niemiec, bo to przecież interes niemiecki, i na niekorzyść rozwoju Wielkiej Polski. I w związku z powyższym my się natychmiast czujemy, znaczy znowu nie my, tylko elektorat pisowski w szczególności, a też nie tylko elektorat pisowski, ponieważ też chcę powiedzieć, że takie poczucie Wielkiej Polski, to też jest ciekawe, takie poczucie czy pragnienie Wielkiej Polski, takie może trochę bazujące na jakichś starych resentymentach jagiellońskich, ja nie wiem, ale być może u niektórych tak jest, takiego mitu jagiellońskiego, że byliśmy potęgą i tam to musieliśmy my pod Wiedeń się udać, żeby obronić Europę, bo inaczej Europa by sobie nie dała rady. No więc jesteśmy tym przedmurzem chrześcijaństwa, jak to Morawiecki mawiał oczywiście w tej samej tonacji, to my trzymamy się tego mitu i jeżeli ktoś próbuje zracjonalizować te pomysły ekonomiczne, no to my to natychmiast uważamy za zamach na to pragnienie Wielkiej Polski. Ja to mniej więcej tak widzę. Wiesz, to przeciwstawienie Polski w ruinie, tej Polsce, którą my właśnie odbudujemy i nas stać. I nas stać. I to przecież jest taka frazologia, którą ty bardzo dobrze znasz, Zbyszek. Stać nas i na 500+, to wielu posłów mówiło w Sejmie, i na 500+, i na CPK, i na postawienie ciebie bloków w Ostrołęce i zwalenie tych bloków w Ostrołęce, a co nam szkodzi? Jesteśmy tak bogaci, że możemy wystawić, a potem nic, kto nam przeszkodzi, możemy to potem zburzyć, nic się nie stanie. To jest jedna rzecz, czy tam rozbudowana. Druga rzecz, Zbyszek, to też emocje. Zwróć uwagę na pewien mechanizm. Mianowicie, no jak patrzymy na Izerę, którą wymieniłeś, jak patrzymy na przykład na odbudowę stoczni, bo jak pamiętasz doskonale, to też pewnie znakomicie, bo te dyskusje były właśnie w tym czasie, znakomicie to pamiętasz, jednym z takich wielkich, wielkich, wielkich emocji, które były wtedy wzbudzane, też antyniemieckie oczywiście, to były takie, że myśmy zarżnęli polski przemysł stoczniowy, który to był wielkim przemysłem stoczniowym i oddaliśmy ten przemysł stoczniowy Niemcom. I teraz na tej bazie czyś pojechał Morawiecki i jak pamiętasz, położył stępkę pod tam, nie pamiętam co to miało być, czy to miał być jakiś frachtowiec, czy to miał być prom, chyba prom. Tak, na pewno prom. Tę stępkę ze 2-3 lata temu w cichości sprzedano na złom, czytałem o tym, ale do czego ja zmierzam? Zbyszek, W przypadku, i tu jest bardzo ciekawe w porównaniu z mieszkaniami, bo tak jak ty też powiedziałeś, że PiS obiecał mieszkania. Czym się różni prom